Wszędzie te reklamy, nakładki na zęby, pory, selery. Mówię, no kurna, nie ma takiego życia. I zaczęłam to parodiować i nie wszyscy skumali, że to parodia i sama zaczęłam dostawać propozycje reklamowe. Ja mówię, nie o to chodziło. Najczęściej proponują mi alkohol. Nie wiem czemu. I ja sobie myślę, spoko, mam nawet pomysł na kampanię. I oni pytają, jaki? Ja mówię, najebie się. I w odpowiedzi słyszę, nie, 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 pani Magdo, nasz alkohol nie może kojarzyć się z najebaniem. Ja myślę, wspaniale, to co ja mam nim robić? Słuchajcie, mamy taki problem ze spożyciem alkoholu, że nie możemy tego jeszcze reklamować. No kurde, ja raz miałam reklamę, nie alkoholu, raz yy, soczewek. Jeśli tam wiecie, to ja noszę soczewki, bo mam wadę wzroku. Tylko wy widzieliście efekt finalny, wy nie wiecie, jak ja ich wkurzałam za kulisami. Słuchajcie, dzwoni kiedyś babka z produkcji i ma takie: Pani Magdo, bo trzeba wrzucić nowy filmik. Czy pani ma pomysł? Ja mówię, no oczywiście, ja zawsze mam pomysł, tylko często zły. I ona pyta, jaki? Ja mówię, że będę jechała autem i w coś walnę i jakiś chłop do mnie, jak pani jeździ? Pani jest ślepa? I ja mówię, nie, ja mam soczewki kontaktowe.